Hej wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku The Sims cztery sto dzieci i jest tutaj nasza droga Kingusia, tu jest nasza droga y, Natalia, Nikola, Nikola, Hanna i Maja śpi, którą, y, która, która, <clears throat> która, którą będziemy wyprowadzali już w sumie y, teraz, teraz, teraz. Y, jak to się y, robiło? Tak, musimy wyjść do zarządzania światami. Ja w sumie tak robię. No, mamy taki super sposób. Więc wyprowadzam nasze pierwsze dziecko. Bardzo fajnie, bo no wiecie, chciałabym już mieć kolejne dzieci, żeby w kolejnej ciąży były. I powiem tak, wiem, że może dużo osób nie ogląda tej mojej serii, ale to po prostu robiłam, robię tak dla siebie, tak? No dobra, więc teraz tak tutaj robimy, zarządzajmy rodziną, podzielmy sobie, chodź tutaj Majka, bierz małą rodzinkę, proszę bardzo, chodzisz tutaj. No i już jesteśmy sami. Ja wiem, że naprawdę nikt za bardzo tego nie ogląda, ale chciałam po prostu robić to dla, dla siebie, w sumie bardzo lubię tą rodzinkę i też chcę ten challenge robić. Powiem szczerze, bardzo fajne i myślę, że nawet zrobię kolejną serię taką. Fajne, naprawdę fajne. I tak, coś miałam jeszcze powiedzieć. To, że, to, że recenzja takiej nowej rzeczy, bo będzie pojawi się taka nowa seria, to będzie recenzja, już jest na moim kanale, postaram się wrzucić to dopiero później, recenzja już tutaj się szykuje, a tak to to już nic, tak, tak to już to nic, nie mam tutaj już więcej do tłumaczenia. No super, więc Majka się wprowadziła. <laughs> Nie, naprawdę bardzo lubiłam ten tryb taki troszeczkę inny. I postanowiłam, że zrobię kiedyś taką własną serię, którą będziemy sobie tworzyli, po prostu taką The Sims, zwykłą standardową rodzinkę. No tak pomyślałam, że zrobię kiedyś taką właśnie rodzinkę, która będzie, będzie spora. No spora, mało powiedziane. Dobra, już ściszę muzyczkę w tle. No i nie, nic nie robiłam po tamtym odcinku, zwłaszcza, że mam strasznie dużo tortów, nie zaraz wam pokażę. Tak, tutaj trzy. Ten kawałek jeszcze tam. No i dzieci mają do odrobienia lekcję. Mogą wprowadzić dzieci już w sklep, restaurację. Są nastolatkami, więc czy ty masz?
Ooh, Barig. <laughs> Oh.
Ty możesz zrobić Jakieś umiejętności. A, bo to wam się Nadia. Myślałam, że no cóż, to jest godzina
Uh,
siedemnasta. E, dziewczyny mogłyby w sumie dzisiaj już coś zacząć.
Blurray.
Zacznijmy z toaletkami, tutaj za, za bardzo czy nie mamy do nas toaletek, ale dziewczyny mogą zawsze coś porobić umywę. E, ta będzie malowała. Może obie będą po prostu malować. Spróbuję. Dobra, ty tutaj pomalujesz, ty tutaj pomalujesz. Jak odrobicie oczywiście lekcję. Kinga, jakim jest stanie? Jest głodna, dobra. Dobra, i coś sama już sobie wybierz, to wywalę, bo to nie wiem, co to jest. E, będziemy coś musieli remontować, o nie. Muszę naprawić, już nie mamy Majki do pomocy.
Mm, big.
O, jeszcze nam tutaj do nocy. Jestem głodna.
Bonzoy Felina.
To też nie będziesz musiała naprawiać. Ty później zjesz. Tak, aha, wy obok siebie będziecie pomagać sobie ogólnie. Hanna ma taką samą sukienkę jak Kinga, tylko że po prostu inny kolor.
Hmm.
Ale ładne, mi się podobne trochę dziewczyny. No w sumie y, były w dzieciństwie chodziły dzieci. A, jeszcze to na łóżko, no. Dobra, zaraz to wszystko nie wiem, nie wiem, Takie jest życie Kingi, kurde, tylko poma- pomoc, pomoc, pomoc.
Hmm.
Tam tak snapek to przeszkadza, no ale wiadomo, zawsze będę wystawiać do pomocy.
Hmm. Oh, Hmm.
Dziewczyny niedługo odrabiam lekcję, bo są, jutro jest ich pierwszy dzień w szkole w sumie.
Hmm.
E, I tak jakoś wyszło. Dobra, tu już odrobiłaś, więc ty, ty jeszcze będziesz musiała iść do prysznica.
Hmm.
Ale to spoko się wyrobi jakoś.
Ah.
Yy, pójdą po prostu później spać.
Hmm.
I aha, i teraz musisz jeszcze kochana, ty lepiej idź do swojego dzieciaczka, bo ty po prostu
Soma Balani.
najważniejsze są dzieci, tak? Ogólnie Majka, znaczy Kinga nie jest ciężka.
Oh.
Musimy dzisiaj jeszcze zapoznać się z, z, z Miłoszem.
Oh.
Z Miłoszem
Boo.
musi się zapoznać.
Wabarani, Yakala, Misty.
Super, Mateusz ma już recenzję, więc zaraz to się
Oh. Palingo. Soma Balani.
na początku od razu, od razu wręczymy różę.
Aya. Uh.
Ogólnie.
Bella.
No jeszcze na stół, także myślę, że będzie też jeszcze na stół łóżko.
Gasha Burbalingal.
O, o.
Oh.
Tam tak sobie nie są. Tu jakieś jeszcze po chwili wprowadziłem, zanieśli
Uh, I'll go.
no.
Um.
O.
Heh. Banagrabe.
Sul sul. Mwah.
No niestety.
Uh.
Dobra.
Ooh, Chapui.
To go poprosimy.
Uh, Impal.
Huh?
No to jest
Uh, Ngao. Wasu.
dwudziesta, no ale...
Heh. Banagrabe.
Uh-huh.
No, zrobimy jeszcze jeden obraz namalować.
Oh.
Oh. Snock. With Wixinia.
Proszę.
Wishy. Arvini. Bouchard.
Teraz to będzie. Nie wiem, tak od razu się nie bijemy do faceta, no ale się znają, no.
Ah. Sweat.
Może jest małżeństwo.
<laughs> Grebo.
O, dobra.
Oh.
Chcę. Widzę, że... Dobra.
Uh-huh.
Neeb.
No, ale widzę, że masz, no.
Yakalau Dunba. Rudy. Arvini.
Oh. Oh, uh, Fushima.
Poznałam dwóch fajnych facetów, może to przyjaźń
<sighs>
Handoli Usanet.
coś, no.
Smishy Yafana.
Yum.
Trudno.
Bonsa!
O Boże, jakaś ty zmęczona kobieta.
Oh, yes.
Jej.
Uh, uh-huh.
A, nie wiem, jak my to dziecko będzie, no, no ale spróbujemy. Tak, chyba taki sam obraz namalowaliście. O Boże, wam się chce spać. Jest takie łóżko słabe.
Bala.
Dobra. To dziewczyny muszą spać i tak. O nie. Niech znajdziemy fajnego chłopaka dla niej, no. To jest problem. Niech znajdziemy. Zbieramy się do dzieła. Że tutaj jest kobieta. Musimy się wziąć takiego faceta.
Oh, no, ah, no.
Sprawdzić, który stoły.
Ah, oh, Truma.
Bo na tym polega, że ma się mieć chłopaków. Dobra, teraz po prostu już polaś, no z dzieckiem naszym to się nie baw, no. Nie ma to jakieś romantyczne, no ale to... No tak to jest kochane, no.
Roshimba.
Najwyżej, wiecie co tak, ja troszeczkę reguły zmienię, bo niestety inaczej się nie da, bo nie możemy na razie nigdzie wychodzić, bo mamy troszeczkę tutaj do ogarnięcia. To po prostu weźmiemy jeszcze jakiegoś chłopaka i zrobimy z nim dziecko. Inaczej się po prostu nie da. Więc tak, czy będziesz tutaj chciała, no to będziesz chciała zabawę. Ja też będziesz chciała posprzątać. Dobra, to wiecie co, niech już wstanie. Nikola i coś jest yy, się załatwi. I znów próbuję spać. Tak, łaź tutaj i tutaj najlepiej. Myślę, że Nikola nie... O, może też jest małżeństwie.
Yenadu.
Nie. Dobra, idź sobie. Chcemy cię.
Huh.
Uh.
Jedna wystarczy.
Uh.
Dobra. Jak, jak będą Kaja, Kaja Kinga stanie, to się ogarnie, to będzie lepiej. A jeszcze zmieniliśmy pieluszka. Boże, kochana. Też pieluszki tylko weźmiemy.
Bala.
Weźmiemy Travisa. Weźmiemy Travisa, już nie użyliśmy.
Uh.
Pierwszy raz. I to dobry pomysł, żeby zna- zro- zrobić znów z nim dziecko. No, niestety muszę to zrobić. Nie możemy się na razie nigdzie ruszać z domu. Tutaj widzę, że wstałaś i wybierz sobie coś zjeść. Dobrze, okej, okej.
Ew.
Dobra, kochana, wybacz mi. Takie jest życie mamuśki.
Ah.
Jak ci kupię lepsze łóżko, to będziesz miała lepsze kupienie. Wiecie co, jeszcze obrazy. Dziewczyny już zrobiły werki. Czy dynię.
Huh.
Tutaj jest Hanny, tutaj jest Nicoli i tutaj mamy Mary.
So?
Niestety bardziej nieudana, no, ale spoko. I będziesz chciała jeszcze do toalety skorzystać.
Tina. Oh. So? Oh, Miva.
Dziewczyny są już nad toaletką, także muszą pomagać i, i e, coś robić w końcu, tak? Tak, podłe do mamy, no bo pewnie ona jest taka nie za, nie za dobra dziewczynka. E, więc a ty, ty już jesteś tutaj na...
Uh.
Myślałam, że ty jesteś... Dobra, dziewczyny już są do szkoły, więc...
Coom. How?
A jeszcze wiecie co chcemy zrobić w szkole?
Kasoma Balanila. Da da da.
Tam był już jeszcze jakiś mały sukienka.
Bisako Shazo.
A za... Żeby była to na chciałem coś kupić, żeby rozbawiona była. Dobra, weźmy jakiś zabawę coś. I tak te rzeczy, no...
Da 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 da.
To jest dobra, najwyżej później.
Mm.
Boże, ty jeszcze kobieto śpisz. Mało tak.
Uh.
A ty jeszcze w końcu masz trudno spóźnicie się, ale z... Dobra.
Ugh. Una turb. Rooney. Oh, turkey.
Ale szczęśliwa.
Uh, uh, Naba!
Już mało na nawet.
Escupa.
No co nie jesteś? Dobra, ty już to tego zrobimy to później. Tym syrop malowania. Kinga. Kinga się strasznie mega bawi. I ja Dziecko nie byłem, a zaraz będą musieli kolejne robić. No, poznaliśmy trochę Simów, także po prostu nie będziemy mieć, bo to jest tak spóźnione.
Is Torb.
I który zaczyna. Chciałam, żeby wszystko na tym drugim poziomie.
Shanib. <laughs> Shiben.
Dobra, później to zrobisz.
Huh.
Później to można to zrobić szybko.
Ishi. Uh, <laughs> Watuni.
O! Dziecko gotowe, sobie tutaj z tymi zrobić po prostu. Dobrze, dyrektor
Uh.
Dobra, wracamy, super. No przecież tu mamy do niedawno poranki. Dobra, zaprosimy jeszcze tylko naszego. Um, nic przecież nie zrobiłam, oh my gosh. E, dobra, bo troszeczkę nagrywamy, więc ja się będę tutaj z wami żegnała. E, więc jeśli wam się podobał ten odcinek, to łapka w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, no i cześć.